Uwaga, dziś wiosna przywitała nas wyjątkowo szybciej, jak na ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Dzisiaj mamy czwartek, ósmego lutego, drugi luty roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i to widać, jak pięknie bazie, tu są bazie, które kwitną, jest dowód tego. Jeszcze tego to jeszcze wkrótce mogą się sobie śniegi pojawić, bo ma być też i ciepło. Tutaj o właśnie widzę, nagrywam specjalnie tutaj. No, że wiosna nas przywitała, tylko znacznie szybciej i tutaj właśnie nagrywam, że rozkwitają bazie. No i wiosna się zbliża, co chodzi. No i coraz bliżej do świąt Wielkiej Nocy. No nie powiem, że dalej, ale bliżej, no bo to jest, no, czas szybko leci, no i tego, no i właśnie. I to jest zwiastun, początek właśnie wiosny, która już nas przywitała tutaj w naszych progach, tutaj w Bogatyni. I to byłoby na tyle. Ja, Grzegorz Szymfeld, właśnie, no, witam się tutaj z wiosną. Cześć wiosenko, witam wiosn, wiosenko w naszych progach. No i to właśnie. No i wkrótce się pojawią sobie śniegi. Jest nas jeszcze cieplutko. O, tutaj też widać, jak pięknie bazie kwitną. No. I to jest początek właśnie zwiastunu tej wiosny. No i to byłoby na tyle. No właśnie. Prosto z Bogatyni z województwa Dolnego Śląskiego mówił, em, mówiłem ja, Grzegorz Szymfeld.